Czterogwiazdkowy hotel Nosalowy Dwór w Zakopanym. Tutaj za tą szybą znajduje się pokój zabaw dla dzieci. A tutaj można skorzystać z różnego rodzaju zabiegów, masaży. Patrzcie, jakie świetne fotele. Wysokie oparcia. Bardzo fajny klimat. W ogóle jak widzicie tych foteli na każdym kroku, bardzo fajne. Tu takie podwójne. Jesteśmy już w pokoju naszym dwuosobowym z dużym łóżkiem. Poprosiliśmy panią, żeby złączyła, także oczywiście to było podczas rezerwacji. Przyjechaliśmy, łóżko było złączone. Piękny widok nad łóżkiem, oczywiście góry. Stolik do pracy, telewizja, czajnik, herbatka. Zobaczmy, jaki mamy widok. Jesteśmy w ogóle na trzecim piętrze. Mamy wejście na balkon gdzieś tu. No i zapraszamy.
Tak, widok mamy na zamek. To jest taki plac zabaw dla dzieci. Tu ogromny parking. O, jak widać. Tutaj na samym środku podejrzewam, że jest to lądowisko dla helikoptera.
A dalej ogromna wiata, najprawdopodobniej na grilla.
Dokładnie, tam na godzinie, no, 12.
Na zewnątrz znajduje się bardzo fajny plac zabaw dla dzieci. A tutaj cały ten plac w kształcie zamku. Są różnego rodzaju zjeżdżalnie, drabinki, huśtawki. Także bardzo, bardzo fajna sprawa dla dzieci. Po południu jest tu mnóstwo dzieci się bawi na tym placu zabaw, także naprawdę się to sprawdza. Oczywiście w pokoju też mamy szafę. Popatrzmy, co jest w środku. W środku mamy szlafroki i klapki na basen. Hotel posiada strefę basenową. Są również do dyspozycji sauny, także zaraz to sprawdzimy. Ale popatrzcie, co tutaj jest ciekawego. Tutaj mamy lustro, ale po otwarciu Zapraszamy do łazienki. Bardzo czysto. W pokoju unosi się delikatny, taki bardzo przyjemny zapach. Jest zapach rozprojony, także samo wejście do pokoju już jest bardzo miłą niespodzianką. Strefa wellness w hotelu obejmuje taki dość spory basen pływacki. Tam jest też część taka mniejsza, płytsza dla dzieci, leżaki i 3 jacuzzi. Dwa takie w podłodze niskie i jedno takie jacuzzi wyższe. Jak ci tam?
Fajnie, ale mogłaby być woda cieplejsza.
Woda jest dość chłodna w jacuzzi, w ogóle w basenie też, no ale w basenie jak się pływa, to aż tak tego się nie odczuwa. Ale jak na jacuzzi woda jest dość chłodna. Ze strefy basenowej wchodzi się od razu do strefy relaksu. Wygląda to w ten sposób. Jest tu cisza, leżaczki. W tle bardzo, bardzo delikatna muzyczka. Co prawda brakuje tu zapachu. Takiego zapachu relaksacyjnego, jakichś olejków, kadzidełek. Nie ma tu czegoś takiego. No, po prostu są takie leżaczki, że można przyjść i delikatnie sobie podrzemać na przykład. Bardzo dziwne rozwiązanie, aczkolwiek może nie tyle dziwne, co nieporęczne, bo tutaj schodami wchodzi się do strefy saun. I powiem Wam, że jest to o tyle niepraktyczne, gdyż z sauny wychodzi się rozgrzanym i chcąc iść na basen, po prostu trzeba przejść takim korytarzem. A dodatkowo często jeszcze są okna w tym korytarzu otwarte, także nie jest to sympatyczne. Strefa sauny jest czynna dopiero od 11 do 22 i niestety... O, otwarte. No to pokażemy. Mamy saunę suchą.
Leżaczki, prysznice i sauna mokra. Sauna ta, wczoraj byliśmy, jest bardzo dobrze nagrzana. Jest też taki delikatny zapach w niej. Tutaj są takie pufy do relaksu. Tu jest kolejna sauna mokra. Bardzo fajna, taka przeszklona, jednakże jest ona nie jest taka gorąca. U góry są takie światła, więc i delikatna muzyka w środku. Jest to taka sauna bardziej relaksacyjna. Temperatura jej wynosi 45 do 50 stopni, wilgotność 40%. No i tutaj też tak piszą, że cicha muzyka, oświetlenie oraz bardzo wygodne leżaki pozwalają się odprężyć i przenieść w stan odprężenia fizycznego. Bardzo fajna, bardzo fajna, korzystaliśmy. Tutaj mamy leżaki, kolejne leżaczki. Tu wyjście na taras. Z tarasu widok na góry. Bardzo przyjemnie. I co tutaj jeszcze mamy? Taką zieleń. A z zieleni, tutaj za takimi zasłonkami mamy trzy podgrzewane leżaki. Niestety leżaki są z widokiem na drugi hotel, ale i tak bardzo przyjemnie. Ogólnie bardzo fajna strefa, poza tym no, wadą jest to, że trzeba wejść schodami do niej na drugie piętro. Nie jest na tym samym poziomie co basen, także to jest ta wada. Ale ogólnie bardzo, bardzo fajnie tutaj jest. Aha, jeszcze taka ciekawostka, bo do tego miejsca, do strefy saun, mają wstęp tylko osoby od 18 lat. Młodszych nie wpuszczają, też zauważyliśmy, że jak jakieś dziecko chciało przejść z rodzicem, to niestety pan ratownik taką osobę cofał, takie dziecko. I to samo jest w tej strefie relaksu, co pokazywałam już. Tam też dziwne, bo tylko od 18 lat. Także nikt młodszy nie może wejść. Nie wiem, dziwna sytuacja. No i schodzimy schodami na basen. Basen i jacuzzi. Sala restauracyjna, w której serwowane są śniadania. Dość spora. Tu obok zaraz jest druga. Popatrzcie, jak fajnie podane jest pieczywo.
Popatrzcie, jaka nowość, tego jeszcze nie widzieliśmy nigdzie w hotelu. Sok z kiszonej kapusty oraz sok z pomidorów. A do tego popatrzcie, jaki wybór. W tych koneweczkach jest na przykład mleko bez laktozy, mleko sojowe, mleko z kozy. I tak bardzo fajnie podane bakalie, rodzynki, żurawina, tam są również morele, orzechy w takich woreczkach lnianych. Różnego rodzaju płatki. A tutaj też nowość, nie widzieliśmy wcześniej. Owsianka gotowa z bakaliami. Z tej sali głównej mamy wejście na salę drugą. Hotel jest przygotowany na bardzo dużą ilość osób. I na drugiej sali również mamy bufet. Jest on troszeczkę może mniejszy, ale zawsze można podejść na pierwszą salę.
Podsumujmy Nosalowy Dwór, hotel czterogwiazdkowy w Zakopanem. Wyżywienie wyśmienite, bardzo bogaty wybór. Pokoje bardzo fajne, przestronne. Jedyny minus pokoju, przepraszam, dwa minusy pokoju. Niestety śmierdzące ręczniki. Myślę, że nie przystoi na takiej klasy hotel. I internet. Internet jest po prostu słaby, niedopracowany jest w hotelach. Wystarczy, że wyjdziemy, znaczy niedopracowany jest w pokojach, wystarczy, że wyjdziemy na korytarz, już jest wszystko ok.
Ogólnie my jesteśmy bardzo zadowoleni z pobytu w tym hotelu, także może kiedyś jeszcze wrócimy.
Jeżeli chcecie przyjechać do Zakopanego na kilka dni, to jak najbardziej polecamy ten hotel.